Choć Huawei P30 Pro jest z nami ponad pół roku, wciąż cieszy się sporą popularnością. Nawet obawy spowodowane kryzysem na linii Pekin-Waszyngton nie zniechęciły potencjalnych użytkowników przed kupnem chińskiego flagowca. I słusznie. Po miesiącach użytkowania wciąż zadaję sobie pytanie, który z obecnych na rynku telefonów byłby ciekawym i jednocześnie opłacalnym upgrade'em wobec P30 Pro. Niestety taka stuprocentowa alternatywa nie istnieje. A wszystko dlatego, że prezentowany Huawei nawet po pół roku od swojej premiery nadal jest znakomitym telefonem. Chiński potentat przebył bardzo długą drogę w ciągu ostatnich lat. Rok 2018 okazał się dla Huawei'a bardzo udany. Chiński producent kroczył od sukcesu do sukcesu, wypuszczając na rynek znakomite telefony. Podobnie miało być w roku 2019. Niestety już wiemy, że Chińczycy natrafili na ścianę w postaci embarga na produkty i usługi amerykańskich firm. Ale ja nie o tym. W każdym bądź razie nie dziś. Huawei P30 Pro z całą pewnością okazał się wielkim sukcesem. Nawet dziś z uznaniem myślę o chińskim telefonie. Jego zalety wciąż dominują nad wadami. I to wyraźnie. Urządzenie wciąż może się podobać. Dwie tafle szkła przedzielono wąskim paskiem metalu. Ekran telefonu jest zakrzywiony i choć te obłości nie każdemu przypadną do gustu, wypada stwierdzić, że całość wygląda elegancko i estetycznie. Góra i dół obudowy dla odmiany są płaskie. Ciekawie odcinają się od szklanych krzywizn. Z tyłu na pleckach producent umieścił moduł fotograficzny. Znacząco wystaje on ponad powierzchnię. Choć w wielu recenzjach przedstawia się to jako sporą wadę, ja postrzegam to nieco inaczej. Po pierwsze, gdzieś trzeba było pomieścić skomplikowany układ soczewek, a po drugie, od czego są obudowy? Każdy, kto miał do czynienia z tym urządzeniem, wie, że bez etui telefon ześlizgnie się dosłownie z każdej powierzchni. Zatem i tak nie ma rady. Nawet najskromniejszy pokrowiec to absolutne must have. P30 Pro możemy kupić w kilku ciekawych wersjach kolorystycznych. Ja swój egzemplarz nabyłem w kolorze czarnym czy też czarnoidalnym, ponieważ owa czerń wpada w ciemny grafit. Ergonomia smartfonu może uchodzić za wzór. Urządzenie dobrze leży w dłoni i to pomimo swoich sporych rozmiarów.
Mimowolnie przypomina mi Samsunga S9 Plus. Osoby o mniejszych dłoniach będą musiały przyzwyczaić się do gabarytów P30 Pro. Nie ma rady. Przyciski obecne na prawej krawędzi telefonu są dobrze przemyślane i doskonale umiejscowione. Nie ma ich zresztą zbyt wiele. Są aż dwa. Jeden odpowiada za poziom głośności, drugi to włącznik zasilania oraz aktywator asystenta Google. Na górnej spłaszczonej części ramki umiejscowiono port podczerwieni. Na dole obok wejścia USB typu C znajdziemy jeszcze sloty na kartę Nano SIM sztuk 2 lub pojedynczą kartę SIM plus kartę pamięci. Nie znajdziemy tam niestety gniazda słuchawkowego w standardzie mini jack. Zamiast tego otrzymamy popularną dziś przejściówkę umożliwiającą podpięcie zestawu słuchawkowego. Fakt ten może nieco utrudnić życie niektórym użytkownikom nieposiadającym słuchawek wyposażonych w moduł Bluetooth. Nie wiem czemu, ale większość recenzentów krytykuje głośniczek wbudowany w urządzenie. Po przeczytaniu kilku recenzji prawie dałem sobie wmówić, że jest w tej kwestii źle lub fatalnie, że brak drugiego brzęczydełka wprawi mnie niemalże w depresję i że już nigdy nie włączę sobie YouTube'a bez podpiętych słuchawek. Słuchajcie, to są bujdy na resorach. Głośnik fakt, jest tylko jeden, gra natomiast głośno i co najważniejsze bardzo wyraźnie. Podobnie zresztą sytuacja przedstawia się w przypadku prowadzonych rozmów. W urządzeniu zastosowano innowacyjną metodę przetwarzania wibracji ekranu na dźwięk. Tym samym wyeliminowano potrzebę instalacji tradycyjnego, fizycznego głośniczka. I znów niektórzy malkontenci utyskiwali na przeciętną ich zdaniem jakość rozmów. W żaden sposób nie potwierdzam tego, gdyż patent ten świetnie sprawdza się w codziennym użytkowaniu. O ile nie mogę nachwalić się technologii Acoustic Display, o tyle nie rozumiem kroków wstecz, jaki uczynił producent względem Mate 20 Pro w temacie wyświetlacza, a konkretnie jego rozdzielczości. I nie trafiają do mnie argumenty podkreślające, że wyświetlacz Full HD Plus i tak jest świetny, a poza tym jest dużo bardziej energooszczędny niż ten zastosowany w Mate. Między bajki. Otóż rozdzielczość jest w zupełności wystarczająca tak długo, jak długo pozwolimy sobie to wmówić lub dopóki nie położymy obok Huawei'a Samsunga S10 Plus. Wtedy to gołym okiem przekonamy się, że różnica w wyświetlanym obrazie jest i to nie mała, ale ja nie położę S10 obok mojego P30 Pro. Po co sobie psuć dzień? W każdym bądź razie, jak dla mnie jest to największy minus telefonu. Brak rozdzielczości UHD. U góry ekranu widoczna jest tak zwana łezka, a więc wcięcie na przednią kamerkę. Co do stylistyki owego wcięcia może się ono podobać. Wiąże się jednak z kolejnym oraz ponownie dla mnie niezrozumiałym rozwiązaniem konstrukcyjnym. Do dyspozycji bowiem mamy wyłącznie pojedynczą kamerę, pozbawioną zaawansowanego modułu rozpoznawania twarzy, która i owszem odblokuje nam telefon, ale po pierwsze czasem się pomyli, a po wtóre łatwo ją oszukać. Właśnie dlatego w ekranie zamiast beleczki mamy łezkę. Nie ma tam modułu podczerwieni. Tak, Uza to dobre określenie na Face Detection zastosowany w tym modelu telefonu. Ostatnim elementem wyświetlacza, a właściwie tego co pod nim, jest skaner linii papilarnych. Tu już będą jedynie pochwały. No może nie jedynie, gdyż umiejscowiono go zbyt nisko. Czytnik jednak działa znakomicie. Myli się bardzo rzadko i cały czas jest w gotowości, aby ożywić ekran. Notabene cieszę się, że wreszcie takie rozwiązanie znajduje się na froncie telefonu, a nie na jego pleckach. Siedząc w samochodzie na przykład na parkingu, dużo łatwiej mogę odblokować telefon znajdujący się w ramionach ładowarki. Ot taka ciekawostka. Aha, nie bawimy się telefonem podczas jazdy. Jeżeli jesteś power userem, który spędza całe godziny przy telefonie, co ja gadam? Skoro oglądasz ten film, to oczywiście nim jesteś. A więc po ponad półrocznym użytkowaniu Huawei'a, za jego największą zaletę oprócz oczywiście genialnego aparatu, uznaję równie genialną baterię z równie genialnym systemem szybkiego ładowania. Chińczycy wyposażyli swój flagowiec w ogniwo o pojemności 4200 mAh. Że wyposażyli to jeszcze pół biedy. Oni to ogniwo znakomicie zoptymalizowali. Tak dobrze, że na koniec dnia, przy włączonych wszelkich komunikacjach, wciąż mam jakieś 30% naładowania. Wtedy to podpinam telefon pod 40-watową szybką ładowarkę i po około pół godzinie znów mam swoje 100%. Przyznam szczerze, że jest to najlepszy system do zarządzania energią w urządzeniu mobilnym, jaki kiedykolwiek spotkałem. Aha, byłbym zapomniał o dwóch sprawach. P30 Pro oferuje nam również tak zwane ładowanie zwrotne. Telefon jest w stanie ładować na przykład smartwatche wyposażone w funkcję ładowania indukcyjnego. P30 Pro również możemy naładować bezprzewodowo. Warto jednak pamiętać, że taki charging będzie trwał dużo dłużej niż w przypadku zastosowania kabla oraz ładowarki. P30 Pro dysponuje genialnym modułem fotograficznym. Na rynku jest wiele znakomitych smartfonów. Wyróżniają się bardzo dobrymi wyświetlaczami, dobrymi bateriami czy też ultrapłynnym działaniem. Żaden z nich jednak nie może konkurować z P30 Pro w dziedzinie smartfonowej fotografii. Nie tylko zresztą smartfonowej. Pakiet kamer zastosowany w telefonie na zawsze odmienił spojrzenie na fotografię mobilną niejednego użytkownika. Nawet teraz, po tych miesiącach spędzonych ze swym Huawei'em, nie mogę wręcz wyjść z podziwu nad fotkami wykonywanymi przez urządzenie. Dwa aspekty pstrykania tym telefonem są tu szczególnie ciekawe. Są to zdjęcia nocne lub w słabych warunkach oświetleniowych oraz zastosowany teleobiektyw. Dodałbym jeszcze do tego zestawienia doskonały czujnik TOF, świetnie współpracujący ze sztuczną inteligencją P30 Pro. Za zdjęcia nocne odpowiada 40-megapikselowa matryca oraz szeroki obiektyw z bardzo jasnym światłem. Gdy dodamy do tego kosmiczną wartość ISO, optyczną stabilizację obrazu, a także znakomity software, przepis na sukces nocnej fotografii mamy gotowy. Z tyłu oprócz wspomnianego obiektywu głównego, modułu Time of Flight, znajdziemy jeszcze ultraszeroki obiektyw, a także unikatowy system telefoto zdolny do wydajnego przybliżania obiektów. Telefon może nam doskonale posłużyć jako niewielka luneta. Graniczna wartość przybliżenia wynosi aż razy 50.
Imponujące. To, co jednak robi największe wrażenie, to zastosowanie pięciokrotnego bezstratnego przybliżenia optycznego, a także dziesięciokrotnego powiększenia hybrydowego bez zauważalnej utraty jakości obrazu. Powyżej tych wartości robi się coraz gorzej. Można wydajnie przybliżyć do około 30 razy. Mamy wtedy niezłą lornetkę. Zdjęcia będą oczywiście słabe, lecz i tak, który inny telefon to potrafi? Sztuczna inteligencja wspierająca fotografię Huawei'a działa znakomicie. Łatwo możemy ją aktywować lub dezaktywować. Rozpoznaje rodzaj fotografowanego środowiska i dobiera poszczególne parametry obrazu. Tu mała uwaga. Przy wyłączonym AI kolory na zdjęciach są mniej soczyste, a przez to bardziej naturalne. Mimo wszystko wolę te nieco przesycone. Są milsze oku. Aplikacja fotograficzna chińskiego flagowca jest przemyślana, prosta i intuicyjna. Zawiera wszystko, co potrzebne do zabawy fotografa. Na uwagę zasługuje zakładka kryjąca w sobie ciekawe tryby foto oraz wideo. Z mojej perspektywy najbardziej przydatną funkcjonalnością jest tryb Super Makro. Telefon znakomicie rozpoznaje, kiedy go uruchomić. Dosłownie wystarczy zbliżyć obiektyw do fotografowanego obiektu. Voilà! Aby w pełni opisać możliwości fotograficzne P30 z dopiskiem Pro, należałoby poświęcić ze dwa odcinki. Zakończę więc w tym miejscu i podkreślę raz jeszcze. W tej kategorii chińscy inżynierowie wznieśli się na Olimp mobilnej optyki. Brawo! Celowo natomiast pominę nagrywanie filmów. Konkurencja bowiem wygrywa w tej kwestii. Wprawdzie liczne update'y producenta poprawiły nieco jakość filmowania, ale wciąż jest sporo do zrobienia w tej kwestii. To tyle, jeśli chodzi o wideo. Oprogramowanie telefonu można lubić bądź nie. Moim subiektywnym zdaniem nakładka Huawei'a jest całkiem dobra. Nie będę odnosił się do rozwiązań innych producentów, gdyż zawsze po zakupie urządzenia zmieniam domyślny launcher na nowe. Podmieniam również zestaw ikon. Co do menu narzędziowego znajdziemy tam tony przemyślanych rozwiązań. Czasem jednak musimy pogrzebać głębiej, gdyż producent umieszcza przydatne rzeczy w dziwnych miejscach. Na przykład ciemny motyw odnajdziemy w submenu bateria. Dlaczego nie w wyświetlaczu? Nie wiem. Tak czy siak do dyspozycji mamy funkcje, o których nawet nie pomyślelibyśmy, że istnieją. Oczywiście, układówka P30 Pro nie jest pozbawiona wad. Do szału doprowadza mnie bug poziomu jasności ekranu. Lubię, gdy wyświetlacz telefonu świeci z maksymalną jasnością. Przesuwam więc suwak w prawo do oporu. A telefon na to odpowiada, że wie lepiej i po chwili przyciemnia ekran, przesuwając suwak w lewo. Całościowo muszę jednak przyznać, że Huawei po półrocznym użytkowaniu działa równie szybko jak w dniu zakupu. Owszem, w benchmarkach nie wypada aż tak korzystnie jak nowsze modele konkurencji. Jest jednak nadal demonem wydajności. Nie wiem, jak potoczą się dalsze losy chińskiej marki. Mam nadzieję, że embargo na usługi firmy Google zostanie zniesione na chwałę nas wszystkich, użytkowników. P30 Pro jest telefonem, który wyznaczył kierunki w przynajmniej kilku aspektach użytkowania komórek.
Zawieszając bardzo wysoko poprzeczkę innym producentom, zaoferował nam urządzenie nietuzinkowe. Póki co nie widzę telefonu, który zachwyciłby mnie w podobny sposób, jak zrobił to Huawei P30 Pro. Chińska słuchawka wciąż pozostaje królem fotografii oraz witalności. Jest również ładna. Ciągle kusi swoimi możliwościami. Pół roku w oszalałym świecie elektroniki użytkowej to szmat czasu. A pomimo to P30 Pro nadal jest absolutnym topem wśród telefonów. Jak powiedział mój młodszy syn, tatuś, powiedz na końcu, że prosisz o subiki i łapki. Tak, właśnie o to was proszę. O subiki i łapki. No i o komentarze. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.